Hejka, mam nadzieję, że jestem pośrodku kamery, bo nagrywam się po raz pierwszy kamerką tylną na połówce na statywie. Zazwyczaj robię to z ręki i mam nadzieję, że dobrze wycelowałam. Dawno nie nagrywałam niczego w tematyce ślubnej, a w sumie od ostatniego filmiku w tym temacie zmieniło się już sporo rzeczy, bo naprawdę bardzo szybko idzie nam organizowanie naszego wesela i ślubu. Także stwierdziłam, że czas kontynuować tę serię i podzielić się z Wami wszystkimi update'ami, w ogóle wprowadzić Was troszkę w ten nasz tryb przedślubny. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich filmów z tej serii, to gorąco Was zachęcam do tego, żebyście sobie je nadrobili. W poprzednich odcinkach wybieraliśmy salę, wybieraliśmy kościół, a teraz to już wszystko jest za nami i dopasowujemy już wszystkie szczegóły tej układanki do siebie. Przed chwilą sobie podejrzałam te nagrania, pierwsze dwa, i nie wiem, czy jestem z tego zadowolona, w sensie z tego efektu połówki. Nagrajmy całość, zobaczymy. Myślę, że będę jeszcze sobie testować ustawienia tutaj na telefonie, zanim kupię aparat do nagrywania, ale to jest tam gdzieś w moich planach, już sobie na niego oszczędzam, odkładam pieniądze. Jeszcze się zastanawiam nad tym, jaki konkretnie to miałby być aparat, bo takich dobrych jakby kamer, aparatów do vlogowania jest dużo i wszystkie mają swoje plusy i minusy i zanim podejmę tę jakże dla mnie ważną decyzję, chcę mieć pewność, że wiem, czego chcę konkretnie i no do tego momentu będę nagrywać dalej telefonem i chcę to jak najbardziej zoptymalizować, żeby był po prostu jak najlepszy efekt na możliwości telefonu. Tutaj mogliście już sobie zobaczyć, że mam karton z różnościami. Pewnie na 0,5 będzie widać dużo więcej rzeczy, które przed Wami normalnie ukrywam. Mamy tutaj karton z AliExpress, moi drodzy. I są to rzeczy, które zamówiliśmy sobie na razie na próbę. I dobrze, że tak zrobiliśmy. Chociażby z tego powodu. To miał być parasol dla nas. Nie do drinków, moi drodzy, nie do drinków. Dla nas. Ale cóż, faktycznie później jak weszłam w ogłoszenie, to jest tam napisane, że ten parasol ma mieć średnicę 30 cm, no ale wcześniej tego nie zauważyłam, a na zdjęciach był po prostu taki duży parasol, więc tak, mały fail, ale teraz już będę o tym na pewno pamiętać, żeby sprawdzić 3 razy, czy zamawiam parasol w dobrym rozmiarze. Zresztą nie jeden parasol, my chcemy zrobić taki ogrodowy klimat, taki vibe ogrodowy właśnie podczas naszego wesela, troszkę taki włoski klimat i bardzo mi się podobają parasole. Też nasze wesele będzie latem, więc będzie gorąco. To znaczy, wiadomo, może być różna pogoda, no ale latem zazwyczaj jest gorąco, więc chcemy troszkę naszych gości uchronić przed słońcem. Tutaj mamy taką Wstążkę białą i myślę, że ona posłuży mi głównie do ozdoby domu, może jeszcze jakichś tam elementów. Na razie nie mam konkretnego pomysłu, co z nią zrobię, ale podobała mi się ta wstążka, więc stwierdziłam, że ją zamówię. Jeszcze jest zapakowana, zafoliowana, ale to jest taka szeroka, półprzeźroczysta, biała wstążka. Teraz coś troszkę innej beczki, bo tutaj mamy jedną z gier, które będziemy mieć na ogrodzie. W ogrodzie, w miejscu, w którym będzie wesele, ponieważ chcemy właśnie zaoferować kilka atrakcji dla osób, które nie lubią tańczyć, które wolą pobyć na świeżym powietrzu, jakoś bardziej aktywnie spędzić czas, też takich troszkę atrakcji skierowanych do dzieci. I to jest jedna z nich, to jest taka wieża, do której się po prostu rzuca. No trzeba nacelować, rzuca się takie ringi, kółka. Jeszcze jej nie rozkładaliśmy, także nie wiem, czy jest fajna, czy nie. Musimy to dopiero sprawdzić. Tak naprawdę starałam się tego nie otwierać przed nagrywaniem tego filmu dla Was. Tutaj coś, co też jeszcze nie było przez nas testowane, ale jest to taki pistolet do baniek mydlanych. Tutaj się wlewa płyn. Maczamy, maczamy i kiedy mamy baterię i płyn, co oczywiście nie jest naszym przypadkiem w tym momencie, tu przyciskamy i leci ogrom baniek mydlanych. My rozmawialiśmy z księdzem i nasz ksiądz nie za bardzo jest za wyrzucaniem kwiatów przed kościołem, co jest zrozumiałe, bo później to trzeba wszystko posprzątać. No i też te kwiatki czasami, czy konfetti utykają na bardzo długi czas, na przykład na drzewach, w jakichś takich zakamarkach. No a jednak my nie mamy zamiaru gdzieś tam utrudniać komuś życia, więc zapytaliśmy się księdza, co myśli o wypuszczeniu na nasze wyjście baniek mydlanych. Był jak najbardziej za, mówił, że to już nieraz u niego tam w kościele, w parafii było stosowane, fajnie to wyszło, fajnie wyglądało na zdjęciach, na nagraniu, także my też chcemy coś takiego właśnie u nas mieć. Tutaj jest troszkę większe zamówienie, chociaż w sumie nie jest aż tak duże, bo będziemy tego zamawiać, jeżeli to się sprawdzi, znacznie, znacznie więcej. To są wachlarze. Może Wam jeden otworzę, bo w sumie nic Wam tak konkretnie nie pokazałam. To są takie wachlarze. Robimy coś takiego i możemy się wachlować. Wiadomo, to jest, myślę, takiej średniej jakości, że to jest bardziej taki produkt jednorazowy, no ale no na wesele nie potrzeba nic więcej. I tak, jakby to dobre nie było, może się to zgubić, możemy tego zapomnieć, więc jeżeli chodzi o mnie, to taki zwykły wachlarzyk z AliExpress zrobi swoją robotę, bo wachluje nieźle. Rzecz kolejna odnośnie baniek mydlanych to takie malutkie pojemniczki dla gości.
które będziemy właśnie napełniać płynem do baniek i z których będą mogli oni sobie indywidualnie tak bańki dmuchać. My chcemy mieć takie właśnie zdjęcie z gośćmi, takie zdjęcie grupowe, gdzie będziemy my po środku, a goście będą dmuchać bańki. No i ostatnia rzecz z tego pudełka, która tak naprawdę została przeze mnie zamówiona tylko dlatego, żeby nie płacić za przesyłkę, bo brakowało mi chyba 4 zł, aby ten próg przekroczyć. No i to te 4 zł kosztowało. To jest taki napis, który można rozwiesić na przykład w ogrodzie, Just Married. I my też właśnie, tak jak Wam mówiłam, część wesela planujemy właśnie zorganizować w ogrodzie restauracji, w ogrodzie hotelu właściwie. I tam też będziemy coś stroić, więc nie wiem, czy tego użyjemy, czy nie, ale jak coś, to jest. W ogóle zanim Wam zrobię taki porządny update i powiem Wam o wszystkim, co już mamy, nad czym teraz pracujemy i co mamy jeszcze w ogóle do zorganizowania przed ślubem, to już Was uprzedzam, że dzisiaj jedziemy do kościoła, naszego kościoła, w którym bierzemy ślub, gdzie spotkamy się z naszymi wedding planerkami i naszą być może florystką, to znaczy rozważamy dwie opcje, jeżeli chodzi o zdobienie kościoła. Jedna to jest właśnie florystka, druga to jest siostra zakonna, która właśnie się tym zajmuje i która przynależy do tej parafii, jeżeli można to tak nazwać. No nie wiem, jakich słów użyć, ale wiecie, o co chodzi. Po prostu w tym kościele służy też siostra zakonna, która z pasji ozdabia kościół, to znaczy po prostu bardzo lubi kwiaty, ma do tego oko i ksiądz nam właśnie powiedział o tym, że jest taka opcja, by skorzystać z niej jako florystki. Oczywiście jej się też płaci, płaci się jej za te kwiaty i za jej usługę, natomiast no jest to ogólnie raczej tańsze niż taka profesjonalna florystka, ale zobaczymy. Chcemy zobaczyć, co właśnie taka profesjonalna florystka mogłaby nam zaproponować. Chcemy zobaczyć, jaką ona miałaby wizję, jaki to byłby koszt i później będziemy się zastanawiać, co dalej. W ogóle za godzinę mam też kosmetyczkę. Idę zrobić pazy, a moje pazy bardzo ucierpiały w te święta. Jeden wygląda paznokieć tak o, ale to nic, jeden to w ogóle mam urwany. Znaczy może nie, że cały mi się urwał, bo tak nie było, ale jest naderwany z boku. Chcę Wam jeszcze pokazać, tą stroną będzie lepsze światło, chcę Wam jeszcze pokazać buty ślubne, bo to dość nieoczywisty wybór, chociaż na pewno część z Was może je kojarzyć z vlogów Wiskoli. Mi je poleciła moja koleżanka, która brała ślub rok przede mną i uznała, że są bardzo wygodne, z czym się totalnie zgadzam, a ja jako osoba, która nie nosi szpilek w ogóle i większość butów uważa za niewygodne, potrzebowałam naprawdę czegoś wyjątkowego, także czekajcie chwilę. To jest marka O, są trochę zakurzone, bo stały na wierzchu. Buciki wyglądają tak o. To jest taka wyściółka żelowa. To są buty w ogóle taneczne. Jedynym takim minusem, o który się obawiam, jest ta podeszwa. Wydaje mi się, że mogę się na niej ślizgać, ale zobaczymy. Też chyba wybiorę się do szewca, żeby je jeszcze lepiej dopasować do moich stóp. Natomiast są całkiem ładne, jak na buty taneczne. Oczywiście mają bardzo niziutki obcas, ale to z tego powodu, że ja właśnie nie czuję się jakoś komfortowo dobrze w obcasach, czy za często w nich nie chodzę. Ale no ogólnie uważam, że to jest bardzo ładny but, jak na to, jak jest wygodny. Totalnie zrobi swoją robotę, a i tak przez większość czasu będzie on niewidoczny dla ludzi, no bo po prostu sukienka, którą mam, jak i większość sukni ślubnych, jest do samej ziemi.
Właśnie czekam na Patryka, żeby go odebrać z pracy. Już zaparkowałam równolegle, proszę Państwa. Mam nowe pazy. I zaraz jedziemy do kościoła, do naszego kościoła i tam się spotykamy, tak jak już Wam mówiłam, właśnie z naszymi wedding planerkami i z florystką, która ma nam zaproponować jakieś rozwiązanie, jeżeli chodzi o dekorację kościoła.
Hejka, już się wczoraj do Was nie odzywałam, bo powiem Wam, było bardzo zimno i też mało nagrałam z tego kościoła, praktycznie jeden klip, ale to dlatego, że naprawdę było bardzo zimno i chcieliśmy jak najszybciej to wszystko załatwić, żeby móc już wrócić do domu. W sensie jeszcze tam kilka rzeczy mieliśmy do załatwienia, no, po tym kościele, więc no zależało nam na czasie, no i mówię, no też motywowała nas pogoda i temperatura, ale tak. Mamy już jakieś takie wstępne założenia, jeżeli chodzi o wystrój kościoła. Czekamy teraz, aż dostaniemy od florystki takie pytania, które jeszcze by chciała, żebyśmy zadali księdzu. My też mamy od siebie parę pytań do księdza i też staramy się mu nie zawracać gitary za często, więc po prostu czekamy, aż nam się kilka tych pytań zbierze i wtedy się z nim kontaktujemy. Ale tak, w ogóle trafiliśmy na mega super księdza i no ja chyba nigdy nie miałam do czynienia z takim człowiekiem, który jest właśnie księdzem i ma takie podejście do życia. No coś pięknego, gdyby każdy ksiądz był taki jak nasz, to świat byłby wspaniały. W każdym razie chciałam Wam też zrobić takie podsumowanie tego, co już mamy załatwione, przygotowane, znalezione, odhaczone i w ogóle. I na jakim etapie jesteśmy. Powiem Wam, jesteśmy na etapie kilku rzeczy naraz, ale czekamy na projekt zaproszeń. W ogóle z zaproszeniami to też ciekawa, nieciekawa historia. Teraz sobie uświadomiłam jeszcze jedną rzecz, którą chcę Wam powiedzieć. Ale napisała do mnie Kiedyś dziewczyna, która właśnie prowadzi działalność z papeterią ślubną, czy nie chciałabym nawiązać z nią współpracy i tam już rozmawiałyśmy o tym, jaki ja mam zamysł na tą papeterię, jaki my mamy pomysł w ogóle na to wesele, na wystrój, na dekorację, na klimat, na wszystko i tak już sobie ustalałyśmy mniej więcej co i jak, ale miałam się odezwać gdzieś bliżej, wiecie, terminu, bo tak naprawdę ta rozmowa już miała miejsce kilka miesięcy temu, ona też miała wtedy remont u siebie właśnie w miejscu, w studiu, tak można powiedzieć, w którym to wszystko robiła. No i przestała mi odpisywać. Po prostu mnie zghostowała, a żeby było ciekawiej, dosłownie w tym samym czasie zghostował mnie gość, który miał nam robić neon. Tego samego miesiąca, chociaż to nie było jakby w jednym miesiącu, bo to był przełom listopada i grudnia, ale mniej więcej mieściło się to w 30 dniach. Zghostowało mnie kilku znajomych. Więc tak, końcówka roku była bardzo ciekawa, ale właśnie już mamy inną firmę, która będzie nam przygotowywać zaproszenia. Co ciekawe, też napisali do mnie z propozycją współpracy. Jeszcze nie mamy podpisanej żadnej umowy, chcemy zobaczyć w ogóle, co oni mają nam do zaoferowania. Właśnie robią nam taki projekt, ogólnie taki moodboard tego, jak nasz zamysł wyglądałby w ich wykonaniu na papierze. Także to już powinno, powiedzmy, w styczniu ruszyć do przodu, bo gdzieś około, myślę, marca będziemy rozdawać zaproszenia. Jeżeli chodzi o ten neon, no to myślę, że albo się sprawa wyjaśni, albo się nie wyjaśni. Jeżeli się nie wyjaśni, to zobaczymy, ile nam tak naprawdę budżetu zostanie, bo to nie jest coś, na czym aż tak mi zależy, ale pomyślałam, że jakbyśmy mieli taki personalizowany neon, a chcieliśmy mieć neon Państwo Glomb, to moglibyśmy go po prostu zachować na zawsze jako pamiątkę. Wiecie, to nie jest taka jednorazowa rzecz na ślub, na którą wydaje się pieniądze i która już nigdy więcej Wam nie będzie służyć tylko w tym dniu. Wręcz przeciwnie, jest to taka rzecz, która może zostać z Wami no, do końca życia jako dekoracja domu. No i taki mieliśmy pomysł, zamysł, no ale no nie wiem, co się stało, nie wiem, co jest w powietrzu. Wczoraj byłam u kosmetyczki i jej opowiedziałam częściowo o tym, tylko bardziej w kontekście znajomych, aniżeli właśnie o tych takich jeszcze zghostowaniach ślubnych. I ona powiedziała, że właśnie w tym czasie była jakaś retrogradacja Merkurego, coś takiego i wcale nie była zdziwiona tym, także może gdybym się interesowała astrologią w takim większym stopniu, chociaż ja w ogóle się w sumie nie zagłębiam w te tematy, więc jakbym się jakkolwiek interesowała astrologią, to może nie byłabym zdziwiona, ale To było dziwne przeżycie, co najmniej dziwne. Oprócz tego na poprzednim vlogu, kiedy były urodziny Patryka, mówiłam Wam, że zamawiamy tort na próbę właśnie z Arkasa, z miejsca naszego wesela, żeby zobaczyć, jakie mają torty. I powiem Wam naprawdę z ręką na sercu, ja w życiu, w życiu nie jadłam tak dobrego torta i jestem teraz przekonana o tym, że właśnie chcemy mieć tort stamtąd. Po pierwsze, to jest mega ułatwiające życie, bo po prostu no, oni sami się tym zajmują i my nic nie musimy pilnować, to jest wszystko na miejscu i po prostu ten tort wyjedzie w momencie, w którym ma wyjechać. A po drugie, no naprawdę to jest dobry tort. Ja kiedyś jako dziecko, w ogóle taki fun fact, jak byłam dzieckiem, to ja miałam bzika na punkcie tortów i jak tylko miałam urodziny, to naprawdę czekałam na ten tort. Miałam taki ulubiony swój tort czekoladowy i moi rodzice zawsze dawali mi jeden kawałek, częstowali innych gości i kazali mi czekać, aż wszystkim rozkroją tort, żeby zobaczyć, czy coś zostanie, bo ja zawsze chciałam minimum jeszcze jedną dokładkę. Ja po prostu cały rok myślałam o tym torcie i im było bliżej urodzin, to ja nie czekałam na prezenty, ja czekałam na tort. Teraz już tak nie mam. Teraz mi to już przeszło, bardzo łatwo, nie wiem, czy w ogóle te torty się zmieniły, może po prostu to jest kwestia tego, że teraz troszkę inaczej się te torty robi, ale dla mnie są bardzo mdłe, po prostu. Nie jestem fanką tortów, lubię ciasta, różnego rodzaju ciasta, ale torty to tak troszeczkę too much dla mnie. A w ogóle też taka historia, nie wiem, jakby mega dziwna sytuacja, a propos dziwnych sytuacji końcoworocznych. Jedna dziewczyna, taka no powiedzmy dalsza znajoma, ona robi torty. I ja dodałam ten tort Patryka. Patryk dodał ten tort tam u siebie na Instagrama, chyba on dodał na stories, ja chyba dodałam gdzieś tam jako część postu, też tutaj pokazywałam Wam go na vlogu. I czajcie, że dosłownie, nie wiem, tydzień później ona wprowadziła nowy wzór do swoich tortów i właśnie dosłownie praktycznie jeden do jednego odgapiła to, co myśmy zamówili. I nie wiem, jak się mam zachować w takiej sytuacji. Nie wiem, czy powinnam jej zwrócić uwagę albo w ogóle co zrobić, ale jest to dla mnie dziwne i w ogóle niefajne zachowanie, uważam, bo jakby ja rozumiem inspirację, ale na przykład ten tort, nie wiem, czy pamiętacie, jak on wyglądał. Tam jeden ludzik jakby popychał drugiego ludzika i ten, co go popychał, to miał 28 lat, a ten, co spadał w dół w przepaść, to miał 27, no ale oni mieli tam pofałdowane, takie pofalowane nogi czy tam ręce i ona też to tak zrobiła. I to jest tak perfidne i jakby, no nie wiem, jak mam się zachować, ale jak to zobaczyłam, to miałam takie omg, omg.
No, więc na pewno będziemy już, wiecie, coś z tym tortem ustalać bardziej. My też nie idziemy w taki standardowy tort ślubny, ale też nie chcę Wam zdradzać wszystkiego, bo po prostu staramy się też tym nie dzielić z naszymi bliskimi, żeby po prostu mieli jakiekolwiek zaskoczenie na naszym weselu. A ja mam taki charakter, że ja najchętniej bym się ze wszystkim od razu wygadała, więc jest ciężko. Ale zobaczycie wszystko w swoim czasie i nie chcę Wam mówić za wcześnie, ale powiem Wam tyle, że my nie idziemy w taki standardowy tort ślubny. Jesteśmy w ogóle też na etapie wybierania wina na ślub. Już wybraliśmy wino czerwone i teraz szukamy cały czas białego i nie możemy jakoś trafić, ale a ogólnie tak, bo to musi być winko z Makro, więc to nie są wina, które my znamy, bo my najczęściej po prostu albo kupujemy w Lidlu, albo w Biedronce, więc tam tych win nie ma. Ale my w ostatnim czasie bardzo się polubiliśmy, już to trwa, nie wiem, z 2 lata, z winem Riesling. I dotychczas próbowaliśmy innych win, w sensie innych rodzajów wina tego białego, z innych szczepów winogron, a teraz już też kupiliśmy właśnie jednego Rieslinga i dzisiaj, bo dzisiaj jest Sylwester, jak ja to nagrywam, wy to widzicie już w nowym roku, ale też w ramach Sylwestra będziemy właśnie robić sobie deskę serów i kosztować kolejne winko. Mam nadzieję, że w końcu to będzie te, a poza tym mamy zamiar dzisiaj już usiąść do planowania podróży poślubnej. W ogóle nasza podróż poślubna będzie na Maderę i na Azory. Azory to moje marzenie od jakichś 4 lat bym powiedziała, a Madera to tak na przestrzeni, nie wiem, ostatnich 2 lat po prostu kiełkowała mi gdzieś tam w głowie, bo wiele osób, które znam, po prostu tam było i polecało ją jako po prostu takie miejsce, które trzeba odwiedzić. I obydwie te wyspy są wyspami portugalskimi. To znaczy Azory to nie jest jedna wyspa, to jest dużo malutkich wysepek, może nie dużo, kilka mniejszych takich wysepek, no ale Madera też jest portugalska, więc w takim portugalskim klimacie będzie nasza podróż poślubna, ale zaplanowanie tego nie jest wcale aż takie proste, bo no, na Azory nie ma raczej bezpośrednich lotów z Polski, na Maderę pojawiają się, niektóre są drogie, w ogóle no może to nie być łatwe, ale chcemy dzisiaj się podjąć tego zadania, więc tak.
Idziemy, idziemy. Super poszło!
Właśnie robię coś bardzo przyjemnego, czyli szukam różnych propozycji na podróż poślubną. Pierwotnie mieliśmy lecieć na Maderę i na Azory, ale no już dzisiaj stwierdziliśmy, że to nie jest to. Ogólnie i tak te kierunki no, na pewno kiedyś zaliczymy, tylko po prostu nie jest to idealny kierunek na podróż poślubną, bo dla nas podróż poślubna to bardziej jest, wiecie, odpoczynek, plaża, basen, aniżeli taki hike, a tam właśnie byłby głównie hike i żeby jeszcze połączyć te dwie destynacje ze sobą, to naprawdę, no, trochę by to od nas wymagało takiej organizacji i w ogóle, a chyba nie o to chodzi w podróży poślubnej, przynajmniej nam nie o to chodzi, więc stwierdziliśmy, że zostawiamy to na inną okazję, a teraz właśnie szukam czegoś innego. To co, może Seszele za skromne 22 tysiące za osobę, co myślimy o tym? I później jeszcze można za 23 też polecieć. Nie no, powiem Wam, to nie jest takie proste, w sensie myślimy nad Europą, żeby też lot nie był długi, też wiecie, za lot się taki dłuższy więcej płaci, więc ten koszt jest większy, ale chcemy, żeby to był naprawdę super hotel, ale nie taki hotel, gdzie będziemy po prostu sobie siedzieć, leżeć i nic nie robić, tylko żeby tam były jakieś korty tenisowe, po prostu jakieś takie atrakcje, z których można sobie korzystać, żeby był dobrze położony, żeby miał piaszczystą plażę tuż obok i żeby coś spełniało wszystkie te wymagania i nie kosztowało naprawdę ogromnych pieniędzy. Tak chcielibyśmy poniżej 10 tysięcy od osoby, to ciężko, naprawdę ciężko. Hotel w Grecji, żeby nie było, w Grecji. Czy wy to widzicie? O co chodzi? O co chodzi?